O ponad 100 zł ma wzrosnąć miesięczny koszt pobytu dziecka w miejskim żłobku w Gliwicach. Decyzję o podwyżce radni podejmą podczas marcowej sesji. Podwyżka dotknęłaby rodziców prawie 250 dzieci, które chodzą do czterech oddziałów miejskiego żłobka w Gliwicach.
Pewnie się da odczuć, no bo co to rodzina dostaje 500 plus na dzieci? I jak mają miejskie też zdrożeć, no to gdzie mamy te dzieci posyłać? Tak naprawdę. Jak mamy pójść do pracy i się utrzymać?
Zależy dla kogo. Zależy dla kogo. Dla niektórych pewnie duży.
Opłata stała dla rodziców, których dzieciom nie przyznano rodzinnego kapitału opiekuńczego, wzrośnie z 300 do 350 zł. Dla tych, którym przyznano rodzinny kapitał opiekuńczy, nie zmieni się i będzie nadal wynosić 150 zł za miesiąc. Droższe ma być także wyżywienie dzieci. Nie będzie to 7 zł za dzień jak do tej pory, a 10 zł. Urzędnicy tłumaczą konieczność podwyżek inflacją i wpływem Polskiego Ładu na dochody samorządów.
Koszty rosną naprawdę lawinowo. W ubiegłym roku koszt miejsca w przeliczeniu na jedno dziecko w żłobkach miejskich wynosił niespełna 1800 zł. No w tym roku już zbliżamy się do 2000 i zapewne nie jest to koniec rosnących kosztów. Samorządy bardzo boleśnie, oprócz takiej inflacji, którą odczuwamy wszyscy oczywiście, bardzo boleśnie odczuwają rosnące koszty ogrzewania, mediów.
Niewykluczone, że podobny ruch cenowy zrobią inne miasta. Trwa analiza kosztów i tego, na co samorządy bez podnoszenia opłat mogą sobie pozwolić.
Sytuacja jest dynamiczna, cały czas ją monitorujemy. Przed nami rozliczenia dopłat rządowych. Zobaczymy, jak to wszystko się krystalizuje i jak to wszystko będzie rozliczane i na bieżąco obserwujemy sytuację i ewentualnie będziemy tutaj zmieniać pewne kwestie. Natomiast pamiętajmy, że to też nie są zmiany z dnia na dzień.
Projektem uchwały w sprawie wyższych opłat za żłobki miejskie radni z Gliwic zajmą się 10 marca.